Dzień dobry, nazywam się Antoni Wadowski. Dziś pragnę przedstawić Państwu ciekawą propozycję w wersji smerfowej. Hymer Free S sześćset w wersji niesmerfowej, już bez żartów, w wersji Blue Evolution. Co to jest wersja Blue Evolution? No po pierwsze wyróżnia ją kolor. Kolor niebieski, kolor smerfowy, tak również może być nazwany. Kamper o długości sześciu metrów, na to wskazuje też nazwa, czyli kompaktowy blaszak. Kompaktowy blaszak dedykowany dla czterech osób. Cztery osoby w tym samochodzie pojadą i cztery osoby również w tym pojeździe się wyśpią. Gdzie wyśpią się w blaszaku dwie osoby, skoro mamy tylko łóżko z tyłu i to w poprzek? Dwie osoby znajdą dla siebie miejsce w pop-up roofie. Pop-up roof jest standardem, jeżeli wybierzemy edycję Blue Evolution. Co również dostaniemy w tej edycji Blue Evolution? Otóż, tak jak już wspomniałem, charakterystyczny kolor, jak na blaszaka, bardzo nietuzinkowy, zazwyczaj blaszaki występują w kolorze białym. Tutaj oprócz tego koloru i wspomnianego pop-up roofa otrzymamy też szesnastocalowe alufelgi w bardzo ciekawej kolorystyce, całe czarne, w kamperach dosyć rzecz na pewno przyciągająca uwagę. Dostaniemy też tempomat, adaptacyjny tempomat, rzecz bardzo wygodna. Silnik sto siedemdziesiąt koni, no i oczywiście podwozie z gwiazdą. Wielu klientów bardzo docenia to auto. Ja też bardzo cenię sobie jakość współpracy z podwoziem Mercedesa, nowym Mercedesem Sprinterem. Obok walorów takich jak adaptacyjny tempomat, który jest niewątpliwą zaletą, zaletą też jest dziesięcio, ponad dziesięciocalowy wyświetlacz z systemem M B U X znanym z Mercedesów osobowych. Kolejnym elementem pakietu jest markiza. Markiza zamontowana już przez Hymera. Auto przyjeżdża, my kluczyk przysłowiowo przekręcamy, bo oczywiście tu już jest przycisk start-stop i możemy jechać na wakacje, bo wersja Blue Evolution to nie tylko te elementy, które wymieniłem, ale wiele więcej, o których możemy Państwu z przyjemnością powiedzieć w naszych oddziałach. Tak jak nadmieniłem już wcześniej, spanie z tyłu jest w poprzek. Jednak miejsca nie powinno zabraknąć, bo z obydwu stron pojazdu mamy poszerzenia. Tak jak przystało na blaszaka, pod łóżkiem z tyłu, już wspominałem, poprzecznym, znajduje się dużych gabarytów garaż. Dla zobrazowania gabarytu mieszczę się tu cały. Jeżeli byłbym wyższy, bądź bym zmienił się w rower, mogę tą przestrzeń zaaranżować w inny sposób, tak by zmieściły się na stojaka takie rzeczy jak na przykład rowery. Oprócz tego znajdziemy tu szuflady.
Zazwyczaj w blaszakach takich rozwiązań nie spotkamy. Tutaj mamy do dyspozycji trzy szuflady, dwie większe i jedną mniejszą. Z tyłu, jak przystało na blaszaka, znajdziemy też miejsce dedykowane dla butli z gazem. W tym przypadku jest to jedna butla, ponieważ w tym aucie mamy trumę diesel, która uwalnia nas od problemu butli z gazem. Dzięki tej butli możemy sobie ugotować rano świeżą jajecznicę, co bardzo często czynię w kamperze. Po skrótowym omówieniu pojazdu z zewnątrz zapraszam do środka. We wnętrzu pojazdu znajdziemy rozwiązanie znane i stosowane od wielu lat w branży, czyli dwa obrotowe fotele. Fotele mercedesowskie, czyli regulowany zagłówek, regulowane podparcie ud, dające naprawdę bardzo wysoki komfort jak na kampera. Co do Mercedesa, tutaj nie ma co wiele mówić na ten temat, bo wiele samochodów na naszym kanale jest na podwoziu Mercedesa i są one szczegółowo omówione. Wracając do kampera. Stoliczek, przy którym usiąść mogą cztery osoby. Stoliczek również może być powiększony, tak by osoba siedząca na moim miejscu również bez wyginania się mogła zjeść swoje śniadanie, swój obiad czy też i kolację. Zauważyć też możemy kolejny element pakietu Blue Evolution w postaci ładnych, mięciutkich poduszek. Przechodząc dalej, obok stolika oczywiście kuchnia, jak przystało na campervana. Kuchnia, układ wzdłużny, dwa palniki, zlewozmywak oraz akcesoryjny dostawiany blacik, tak by nie brakło nam tej przestrzeni roboczej. Co dalej? Otóż, tak jak w większości campervanów, naprzeciwko kuchni znajduje się łazienka, prysznic poprzez rozłożenie kotarki wokół siebie oraz sedesik. Zwróciłbym tylko uwagę na solidność i spasowanie tego pojazdu. Marka Hymer jednak zobowiązuje i tutaj nie wypadałoby zrobić cieniutkich drzwi, które są źle spasowane i nie domykają się. Zapraszam do łazienki. Wracając jeszcze do prysznica, na wyposażeniu pojazdu znajduje się ciekawy gadżet, otóż przyssawka, która pozwala po wyciągnięciu słuchawki prysznicowej na zewnątrz przez okienko, które znajduje się w łazience, zalepić przyssawkę do boku samochodu i tym samym zrobić sobie prysznic zewnętrzny wraz z uchwytem na słuchawkę prysznicową. Z tyłu, tak jak wspominałem, łóżko poprzeczne. Uwagę zwrócić należy na materace, otóż jest to autorska konstrukcja Hymera, bardzo komfortowe, bakteriobójcze, więc roztocza i wszelkiego rodzaju inne stworzonka nieprzyjemne nam się tu nie zalęgną, kilkuwarstwowe. Kolejną sprawą, na którą warto zwrócić uwagę w sypialni, są dwa głośniki, które są tu obecne, więc możemy w dobrej jakości słuchać sobie muzyki. I ciekawym rozwiązaniem są wyjmowane lampki, które można w dowolnym miejscu wpiąć.
Pragnę zwrócić jeszcze uwagę na akcenty stylistyczne, czyli wykończenia. W pojeździe wszystko przypomina szczotkowane aluminium. Jest to bardzo nowoczesny design i zapewniający, że czujemy się tu naprawdę przytulnie. Oświetlenie w pojeździe ambientowe, jak i pozostałe oświetlenie jest w pełni LEDowe. W tej wersji wyposażeniem standardowym są izofiksy, o które bardzo często Państwo pytacie. Jako iż jest to rozwiązanie bardzo wygodne, w Hymerze znajduje się ono jako opcja podstawowa. Tak jak wspominałem na samym początku, miejsce do spania znajduje się też na dachu w tak zwanym pop-up roofie. Zapraszam, by oglądnąć to rozwiązanie. Oczywiście rozwiązanie dedykowane jest do podróżowania latem. Zimą zwykłe szmatki otaczające to łóżko nie zapewnią nam komfortu termicznego. Poruszając kwestię podróżowania tym pojazdem zimą, auto w standardzie wyposażone jest w izolowany i podgrzewany zbiornik. Tak jak wspominałem, nie będę wiele mówił o podwoziu Mercedesa, o tym, co ono oferuje, jednak o jednej rzeczy wypadało powiedzieć. W tym aucie mamy dziewięciostopniową automatyczną skrzynię biegów, która współpracuje z już wspomnianym silnikiem stusiedemdziesięciokonnym, silnikiem dwulitrowym, co przekłada się na dość atrakcyjną cenę pojazdu, bo nie musimy płacić osiemnastu i sześciu dziesiątych procent podatku akcyzowego. Kończąc i zamykając omawianie tego pojazdu, wspomnieć warto o cenach. Podstawowa wersja Hymera Free S na podwoziu Mercedesa to koszt trzystu trzydziestu tysięcy złotych. W przypadku wybrania wersji Blue Evolution przyjdzie nam zapłacić za ten pojazd około czterystu sześćdziesięciu tysięcy złotych. Jednak jest to pełna kompletacja i naprawdę niewiele opcji pozostaje nam do wyboru. Zapraszam Państwa do odwiedzin naszych centrów karawaningowych w Gaju koło Krakowa, jak i w Jankach koło Warszawy, gdzie nasi doradcy z przyjemnością pokażą Państwu ten, jak i wiele innych pojazdów z naszej oferty. Również pragnę zaprosić Państwa do subskrybowania naszego kanału i lajkowania filmików, oczywiście jeżeli się one Państwu podobają.